Ta 90-kilogramowa zabawka może pomieścić takiego 105-kilogramowego kloca jak ja i bez potrzeby chodzenia za nią możemy skosić trawę. Jest to kosiarka, która wygląda jak quad, a nazywa się skuter. Wolf Garten Scooter. Na samym wstępie muszę zaznaczyć, że niestety tej maszyny już kupić się nie da. Jeśli ściągnęła Was tu miniaturka, nie da się kupić nowego tego sprzętu, ani też jakiegoś następcy, czy też modelu podobnego. Ze względu na dość krzykliwy wygląd, ten sprzęt udaje młodszego niż jest w rzeczywistości. Fakt, że nie jest upstrzony LEDami, jakby to w dzisiejszych czasach na pewno dołożyli, więc można mu tam parę lat odjąć, ale w rzeczywistości jego produkcję zaprzestano mniej więcej w roku 2005. Mówię mniej więcej, bo ciężko znaleźć oficjalne dane, a początek produkcji, jeśli chodzi o pierwszą wersję silnikową, tu już mam ten silnik, który był wymieniony po czasie. Pierwsze silniki to był Tecumseh VLV60, strasznie leciwa jednostka oferowana mniej więcej na początku lat 90., więc rok produkcji, tu mogę się mocno mylić, to mniej więcej 1990 do 2005, więc nie ma ich w produkcji już 20 lat, a najstarsze egzemplarze, które można dostać, mają 35 lat. Wow! Na tabliczkach znamionowych z tamtych lat bardzo ciężko znaleźć informacje odnośnie roku produkcji, bo producent najzwyczajniej w świecie ich nie umieszczał. Dowiemy się tylko, że waży 90 kg, że pojemność skokowa tego silnika Tecumseh to 195 cm3 pojemności, no i klasa głośności LWA 98, czyli taka typowa kosiarka spalinowa, taka raczej mocniejsza, jeśli chodzi o głośność. Choć na tym sprzęcie można usiąść, nie trzeba za nim chodzić, to jego parametry, jeśli chodzi o koszenie, nie są jakieś powalające. To nie jest duży sprzęt, więc szerokość koszenia to jakieś 53 cm, czasem pojawia się też wartość 55, więc taka klasyczna duża kosiarka do trawy. Mniej więcej taki styl RM655, jakieś Alco 520, taki klasyczna duża kosiarka. Silnik o pojemności 195 cm3, górnozaworowy, to dzisiaj też w takich większych kosiarkach standard, więc też nie ma tu ani za dużo mocy, ani za dużo szerokości roboczej. Natomiast mamy tu już trzybiegową skrzynię biegów. Jest bieg wsteczny, neutralny i aż trzy biegi do przodu. Na trójce ten sprzęt jest w stanie wyciągać 10 km na godzinę. Mierzyłem to z GPS-em. Klasyczna kosiarka spalinowa do trawy Maksymalnie wyciąga 4,5 km na godzinę, więc można by pomyśleć, że na trójce skosimy tą trawę dużo szybciej. Jak to w praktyce bywa, trzeci bieg, ani nawet drugi, nie służy do koszenia trawy. Kosimy tylko i wyłącznie na jedynce, gdzie ta maszyna porusza się jak klasyczna kosiarka spalinowa, więc ani nie mamy większej mocy, ani nie kosimy szerzej, ani nie kosimy też szybciej. Mało tego, ten sprzęt jest też bardzo toporny, jeśli chodzi o omijanie jakichś przeszkód. Promień skrętu nie jest jakiś rewelacyjnie mały, to też dajmy na to, że to jest przeszkoda. Jak bierzemy klasyczną kosiarkę do trawy, łatwiej nam w szybszy sposób okosić taką przeszkodę wokół. Natomiast samym traktorkiem, o proszę, już jest z trzech stron, od biedy mamy skoszoną z czterech, idzie to niesamowicie szybko. Natomiast jeśli chodzi o to urządzenie, musimy wajchować, jedynka, wsteczny, jedynka, wsteczny, podjeżdżać z każdej strony, więc i tak w praktyce albo robimy to dłużej, albo musimy i tak trzymać zwykłą spalinówkę, żeby obkosić takie drzewka dokładniej. Tak naprawdę jedyny atut, w którym to urządzenie jest lepsze, poza banalnym, że możemy sobie popijać zimny napój prowadząc jedną ręką, to to, że ta maszyna ma bardzo duży kosz jak na tę szerokość roboczą. Tu mamy już ogromny kosz z Wikinga MB 655, który bez problemu zapakuje do środka tego kosza. Zobaczcie, jak on jest imponujących rozmiarów. Myślę, że jego objętość to już mniej więcej coś około 100 litrów. Sprawdzę to jeszcze z danymi producenta, ale to sprawia, że jesteśmy w stanie na jednym opróżnieniu tego kosza kosić tym sprzętem dużo dłużej. Materiałowy kosz z tyłu dość łatwo się zakłada, trzeba go tu lekko unieść. O, i siedzi. W razie co jest taka opcja niby awaryjnego wysypania, że nie trzeba go zdejmować, tylko gdzieś dojeżdżamy i trawę wystarczy, że w ten sposób tylko wysypiemy i możemy bez schodzenia ze sprzętu opróżnić kosz i kosić dalej. Mimo tego, że niektórzy okrzykują to nawet krzykliwym hasłem traktorek do trawy, mimo tego, że maszyna ma właśnie taki imponujący kosz, dość duży wyrzut trawy, który by nas skłaniał do tego, że no kurczę, tu może ileś metrów sześciennych trawy przelecieć na godzinę, to jest to sprzęt do regularnych trawników, między innymi za sprawą silnika, który musiał tu się zmieścić, dość kompaktowy i tu nie są jakieś super mocne jednostki. Górnozaworowy silnik o mocy jakichś tam 6 koni to nie jest demon mocy, jak na to, że musimy tu nie tylko wprowadzać w ruch ostrze, ale również łącznie z operatorem, płynami, akumulatorem musimy wprowadzić 200 kg w ruch. I zobaczcie, że po samym silniku, jak tak dynamicznie włączymy mu napęd na tylne koła, słychać, że ewidentnie spada on z obrotów. Więc samo napędzanie tych kół wprowadza tak jakby opór dla samego silnika, a gdzie dopiero napędzanie 53-centymetrowego noża, którym trzeba skosić trawę. Więc to urządzenie tylko i wyłącznie do regularnych trawników. Mimo niewielkich rozmiarów i mimo tego, że był to produkt niszowy, Wolf Garten potraktował go bardzo poważnie. Zobaczcie, że całe wzmocnienia, cała rama są z bardzo grubych materiałów. Czy tutaj profile, czy mocowanie silnika, to wszystko ma już swoje lata. Sądząc po wytartych stopkach, że nawet już ta stal jest tu troszkę spiłowana z jednej czy z drugiej strony, on już troszkę się nakosił. No samo to z siebie, że on ma około 25 lat, patrząc na to, że to nie jest ten najnowszy silnik. Wolf Garten w latach swojej świetności był naprawdę solidną niemiecką marką, której jeszcze na swoich filmach poświęcę trochę czasu. W dzisiejszych czasach już nie kojarzy się z taką jakością, ale oni nigdy nie szczędzili, jeśli chodzi o środki na produkcję oraz wykorzystanie podzespołów, co widać też po tym modelu. Solidna, duża aluminiowa skrzynia trzybiegowa, to była prawdopodobnie skrzynia Tecumseh Peerless. Skrzynia napędzana za pomocą paska prosto z wału silnika, a poniżej mieliśmy albo mechaniczne, albo elektromechaniczne sprzęgło, które napędzało nasz nóż, który pracował w tym miejscu. Ja do tej kosiarki kupowałem nowy nóż, bez problemu jeszcze takie części jak nóż są dostępne. Zobaczcie, jak wygląda agregat tnący. Nigdy nie malowany, nigdy powtórnie nie lakierowany, a prezentuje się bardzo ładnie, a to dlatego, że jest wykonany z aluminium i to całkiem grubego, nie aż tak grubego jak widać w tym miejscu, bo to jest takie wzmocnienie, ale mimo wszystko agregaty nie korodowały kompletnie. Zobaczcie, nawet nie ma tu żadnych wżerów. Solidnej klasy aluminium, jak na potrzeby takiej kosiarki, z którymi właśnie sprawiały, że z kosiskami nigdy nie było problemów. Nóż ma na samym końcu podporę, żeby nie było go tak łatwo skrzywić. No i tak jak widać, wiele lat żadnego tu skrzywienia. Solidny mechanizm różnicowy w tylnej części, o właśnie tutaj, napędzane to wszystko szerokim łańcuchem. Podstawa kosza z tyłu stalowa, już widać na niej ślady korozji, no można by ją już odświeżyć, ale mimo wszystko gruba, wzmacniana stal, bez żadnych skrzywień, solidne uchwyty kosza, więc ten plastik z zewnątrz jest tylko taki w celach estetycznych, ale samo wykonanie kosiarki jest na naprawdę wysokim poziomie. Na takim ekstremalnym sprawdzeniu jak to, jak zrywny jest na trzecim biegu, jak opadłem tak mocniej przodem, nic kompletnie się nie dzieje. Jest to produkt bardzo twardy, też dopracowany. Zobaczcie, chociaż nie musiano, to zrobiono tu jakieś błotniki. Raz, że fajnie to wygląda, jest to też praktyczne, czy z przodu, czy z tyłu. Bardzo dużo rzeczy Wolf Garten musiał tu zaprojektować na potrzeby tylko i wyłącznie tej maszyny. Nie mogli tego wziąć z innych produktów, a przyłożyli się do produkcji. Jest to naprawdę produkt dopracowany, więc potraktowali ten temat bardzo poważnie. Jeśli chodzi o funkcjonalność, same noże pracują w zakresie od 35 do 85 mm, choć wydaje mi się, że w praktyce ten rozstaw troszkę nie pokrywa się faktycznie z tym, jak ten traktorek pracuje. To wszystko za pomocą tej dźwigni możemy ustawić w 5 pozycjach. Pracuje tu bardzo lekko, bo mamy dodatkowe wspomaganie taką sprężyną, która podciąga nam do góry ten agregat tnący. Uchwyty, samo mocowanie agregatu o wiele solidniejsze niż w niejednym traktorku do trawy. Wszystko łatwo dostępne, biegi bardzo lekko się zmieniają, nawet po czasie nie ma problemu, tak jak mówiłem, z tymi skrzyniami. Włączamy dwójkę, na dwójce możemy nawet odpalić i dopiero sprzęt rusza w momencie, gdy naciśniemy tak jakby pedał gazu. To jest pedał, który w prosty sposób, bardzo banalny jest załączanie tej jazdy. Jeśli go wciśniemy, ma nam za zadanie naciągać pasek. Widzicie, naciągamy pasek i traktorek zaczyna jechać. Banalne rozwiązanie. Także sprzęt nie ruszy, dopóki nie wciśniemy tego, nieważne czy to bieg do przodu, czy wsteczny. Na wsteczny można również kosić. Wiele traktorków, wiele kosiarek tego nie oferuje. Niestety ten sprzęt ma taką wadę, że nie można go upchać, nieważne czy to bieg neutralny, jedynka czy dwójka, bo blokuje nam to wszystko Mechanizm różnicowy na potrzeby transportu musimy włączyć neutralny bieg i cisnąć ten hamulec, żeby dało się go w ogóle upchać. Wszystkie wersje mają elektryczny rozrusznik. No, powinien chyba. Więc wszystkie modele tych Wolfów możemy sobie uruchomić nie tylko poprzez przekręcenie kluczyka, ale mamy tu również klasyczny sznur, linkę rozruchową pociągniemy i sprzęt pracuje. Oczywiście akumulator doładowuje się podczas pracy. Nóż w tych kosiarkach załączany jest osobno, więc sam silnik jak odpalimy, to nasze ostrze się nie obraca i są dwie wersje, dwa sposoby załączania tego noża. Elektromechaniczne jak tutaj, czyli specjalny elektromagnes za pomocą tylko i wyłącznie przycisku. Włączymy jedyneczkę i włącza nam samo sprzęgło noża, co da się nawet usłyszeć. Widzicie, jaki to opór dla zimnego silnika, jak wystartujemy taki dość już duży nóż, także opory w tych urządzeniach są dość duże. I prostsze sprzęgło, tak zwane mechaniczne, czyli mamy tu dodatkowy taką dźwignię i za jego pomocą naciągamy i w ten sposób startuje nasze sprzęgło. Prostsze, tańsze, w nowszych modelach raczej spotyka się to elektromechaniczne. Także ten sprzęt jest nie tylko całkiem solidny, ale przy okazji spełnia swoją funkcję, no w końcu kosi trawę, ale też nie ukrywam, że na tym trzecim najszybszym biegu daje już całkiem sporo frajdy z jazdy. Wyciągnąłem nim faktycznie 10 km na godzinę według GPS-u. Są to już całkiem spore prędkości, które wiadomo nie ucieszą 13-14-latka, ale 9-10 lat, no wierzę, że dzieciaki będą pełne frajdy, a przy okazji faktycznie takim sprzętem mogły już poeksperymentować, pokosić trawę. Sprzęt oczywiście fabrycznie ma zabezpieczenia, żeby nie schodzić z niego podczas pracy, to jak tylko zejdziemy, wstaniemy, to samo siedzenie zwolni nacisk i sprzęt się wyłączy. Wiadomo, to z czasem wszyscy, jak widać, wtyczki zdjęte zaślepiają. Tak samo nie powinno się go dać uruchomić bez kosza. Również jest to w taki sposób zblokowane, że można nim kosić również bez kosza, ale takie zabezpieczenia są. I właśnie właściciel tego sprzętu, który dał mi go do dopieszczenia, 4-5 lat ma jego synek i właśnie w ten sposób będzie go wtajemniczał, że to jest sprzęt dla niego. Będzie powoli próbował tutaj swoich sił, bo to obsługa tego sprzętu jest bardzo prosta, także wierzę, że sobie z pewnością poradzi i troszkę pojeździ. Można oczywiście w tych pieniądzach kupić za 1000-1500 zł jakiegoś fajnego akumulatorowego Jeepa z Allegro i młody może cieszyłby się nawet bardziej, może byłby nawet ten Jeep szybszy, ale same wibracje niosące się po całej ramie, sam hałas, sam zapach spalin z silnika spalinowego dają jednak trochę więcej takiego strachu, takich wrażeń, także wierzę, że ten młody adept motoryzacji z pewnością będzie z tego sprzętu zachwycony. Może nawet uda się dostarczyć do mnie jakieś nagranie, jak sobie radzi, także zamieszczę je tu w tym momencie.
Tak, bo tata wykosimy całą trawę. Jeszcze lat będzie jej dużo.
A może to jutro już będziemy kosić?
Nie teraz.
Także jeśli chodzi o zalety, elektryczny rozrusznik, młodszy może się pocieszyć, starszy może skończyć koszenie trawnika, spełnia to mimo wszystko swoją funkcję, kosi całkiem ładnie, nie jest jakoś przesadnie głośny, fajnie wygląda, mało miejsca zajmuje w garażu, nieczęsto się psuje, wiele części mimo upływu lat wciąż jest dostępnych. Bez problemu kupimy nóż, bez problemu kupimy jakieś koła, dętki, zresztą te rzeczy pasują uniwersalnie. Bardzo dużo też takich skuterów jest rozbieranych, używanych, czyli bez problemu można kupić jakiś używany kosz, jeśli coś w naszym egzemplarzu się stanie. Jakieś plastiki można używane na OLX-ie, jakieś agregaty tnące, gdyby mimo wszystko nam się wyłamały. Także mnóstwo, mnóstwo rzeczy jest łatwo dostępnych. Ciężko na przykład ten sprzęt uzupełnić w paliwo, bo za każdym razem trzeba demontować siedzenie, a i tak wlew paliwa mamy pod taką rurką, więc wlewanie tu z paliwa, które uzupełnia się dość często, bo to jest standardowy zbiornik. Mimo niewielkiej konsumpcji, no to on tam nie wystarcza na jakoś długo. Trzeba uzupełniać to paliwo i jest to trochę cięższe. Ręczne, opcjonalne uruchamianie sprzętu wymaga odszukania tu klameczki do linki pod spodem. Tu jest bardzo niewiele miejsca, no i zobaczcie, jak ktoś źle ciągnie za taką linkę, to bardzo niszczy siedzenie. Manualna skrzynia przy manewrowaniu jest trochę irytująca, dość dużo trzeba tymi biegami tu wajchować. Tu też widać, że farba się trochę powycierała, bo te biegi trzeba zmieniać dość często. Utrudniona jest również obsługa tego sprzętu. Niestety, żeby wymienić od chociażby głupi pasek od napędu skrzyni, który jest tu mocno spękany, trzeba zrzucić nie tylko agregat tnący, ale również odkręcić cały silnik. Więc takie rzeczy, jak chociażby wymiana paska, są trochę kłopotliwe. Sam silnik wraz z sprzęgłem trzeba ściągać zawsze do góry, więc cokolwiek się przy tym podzespole zdarzy, to sama wymiana jest trochę męcząca. W ogóle jakiekolwiek naprawy tego silnika, bo jest trochę zabudowany, są nieco cięższe. Oddemontaż filtra jest bardzo prosty, demontaż gaźnika również, ale sam starter ściągnąć, no to już trzeba się pod tymi ramami trochę pogimnastykować. Tak więc dużo rzeczy da się kupić. Prawdziwym koszmarem jest, jak zepsuje nam się silnik, bo silniki, które tu występowały, już nie są produkowane, a chcąc dopasować tu coś innego, to nie tylko jest to trochę ciężko uczynić, no bo sama rama nie wszystkie silniki pomieści, coś tu może z którejś strony wymagać jakiejś modyfikacji, no to też same silniki miały tu nieco większe ładowanie na potrzeby elektromechanicznego sprzęgła, elektryczne rozruszniki, tak więc nie weźmiemy pierwszego z brzegu chińskiego silnika za 600 zł i nie wpakujemy tutaj, więc sam silnik lepiej dbać, bo jest trochę problemem i koszmarnie drogie jest również elektromechaniczne sprzęgło, które tu jest, a które lubi się zepsuć, nie zawsze z powodu tego, że jest awaryjne, tylko często zniszczą to użytkownicy. Tu prawie doszło do usterki, w każdym razie właściciel już myślał, że je zepsuł, a nowe kosztuje 1900 zł, więc cena astronomiczna.
Używane sprzęgło, to wygląda sytuacja tak, że jak wystawimy jakąś niedozwoloną rzecz na OLX, czyli przeklęte kotły bezklasowe albo podkłady kolejowe, moderator usunie je w 5 sekund. Jak wystawimy sprzęgło do Wolfa skutera, to moderator nawet nie zdąży tego zatwierdzić, tylko to sprzęgło już się sprzeda. Tak jest poszukiwanym często towarem. Jak szukacie używanych takich Wolfów, to jest w opisie: sprzedam części do skutera, sprzęgło już poszło. <laughs> Tak to najczęściej wygląda, wiadomo, przykłady aż przerysowane, ale jest to bardzo ciężki do dostania, używany i bardzo popularny temat, także uważajcie na te sprzęgła. A odnośnie samych silników, tak jak mówiłem, sam Wolf Garten Scooter miał stosowane trzy różne silniki. Były to mega ciekawe jednostki, ponieważ na początku produkcji, jeśli miał tutaj Wolf zmieścić taki kompaktowy silnik na klasyczne trzy mocowania, to tak naprawdę tylko Tecumseh był w stanie spełnić jego wymagania. To musiał być bardzo mocny silnik z elektrycznym startem. I nawet Briggs Stratton, który w tamtych latach miał mnóstwo udanych silników, nie miał tak dużego silnika, który spełniłby te wymagania. Od taki klasyczny Quantum o pojemności 190 cm3 był największy, a i tak wciąż był za mały. Dlatego w pierwszych wersjach stosowano mega rzadki Tecumseh. To nie jest ten model, tu pokażę teraz zdjęcie, jak on wyglądał. Oznaczenie kodowe VLV60. Silnik mega rzadki. Ja poza skuterami, gdzie spotkałem go raz, nie spotkałem go nigdy, więc wyobraźcie sobie, jak jest też z częściami w dzisiejszych czasach. Do tego pierwszego silnika, który w tych modelach występował, aż 207 cm3 i jeszcze dolnozaworowy silnik. To już są takie ciekawostki dla nerdów, to już wiele osób wyszło z tego nagrania, ale wiem, że wielu stałych widzów takie ciekawostki lubi. Później zaczęto stosować również silnik Tecumseh. To jest taki model Futura 60 o pojemności 195 cm3. Do niego do dziś w miarę części są, choć też już ciężkawo. Tu w tym modelu ja również wymieniałem gaźnik. Ten gaźnik tutaj był fabrycznie już ogromny luz na przepustnicy, pokruszyło się tu coś w środku, pracowała tragicznie na nim ta kosiarka, więc sam gaźnik jeszcze udało się gdzieś u mnie znaleźć używany, ale jeśli chodzi o nowy, to już ciężko. Także nawet do nich jakieś filtry czy coś się kupi, ale nawet do tej Futury 60, która również jest mega rzadkim silnikiem, bo stosowano ją tylko w jakichś tam takich pojazdach, w kosiarkach niemal nie uświadczymy czegoś takiego jak górnozaworowy Tecumseh, który przy okazji bardzo fajnie tutaj dymi na tą osłonę, więc też bardzo rzadkie silniki, też ciężko o części do nich. Najlepsze są najnowsze i ostatnie wypusty na silnikach Briggs Stratton. Jest to model Intec o pojemności 190 cm3. Najsłabszy z tych trzech silników, ale najłatwiej o niego do części. Są to też przy okazji najnowsze, więc zazwyczaj najmniej zużyte egzemplarze. Więc jeśli chcecie używkę, to najłatwiej szukać na Briggsie, bo z tymi częściami jest najłatwiej, ale są to też najdroższe egzemplarze i nie zawsze Zajechany Briggs jest lepszy od dobrze zachowanego Tecumseha. Ostatnie, kompletnie ostatnie wypusty miały czerwone kosze z żółtymi napisami Wolf Garten. To prawdopodobnie ostatni lub ostatnie 2 lata produkcji, coś niezwykle rzadkiego. Zaprzestano produkcji tego sprzętu najprawdopodobniej dlatego, że sama firma Tecumseh zbankrutowała, upadła, została wykupiona, no nie istnieje już w dniu dzisiejszym, a to właśnie ona dostarczała skrzynię biegów do tego sprzętu, dzięki czemu rozdział Wolf Garten Scootera SV4 zakończył się w tym momencie. Na dziś to będzie wszystko. Myślę, że wyczerpałem temat, także zapraszam do pozostałych filmów. Na razie, cześć!